Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym chcę przedstawić Wam tę paletę. Jest to paletka Makeup Revolution fioletowa czekoladka. Jeszcze jej nie używałam. Jest to mój jeden z prezentów, który dostałam na urodziny, o którym już nagrałam Wam film. Paletka tak się prezentuje, naprawdę bardzo ładnie i elegancko. Z tej serii posiadam tylko czarną paletkę, która <laughs> już trochę ma. E, więc chciałabym Wam e, pokazać ją, jak wygląda e, w środku. Tutaj mamy otwarcie z tej strony. E, jak właśnie mówiłam, jeszcze jej nie używałam, bo chciałam Wam nagrać film. E, tak wygląda paletka. E, folię mamy oczywiście. I wygląda tak. Mamy w niej, Boże, chwilę, <laughs> sześć i trzy, piętnaście cieni, zarówno matowych, jak i metalicznych. Skusiłam się na nią ze względu na te fiolety, ponieważ jeszcze nie posiadam w ogóle fioletowych cieni. Ten kolor oczywiście bazowy jest bardzo ładny, to jest mój kolor idealnie, ten jest też ładny. Oczywiście te złote i takie, mm, takie brązowe, można powiedzieć, też są ładne, ale najbardziej skusił mnie właśnie ten kolor, ten, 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 ten i ten. Właśnie te fiolety e, najbardziej mnie skusiły. I będę chciała Wam pokazać, <clears throat> będę chciała Wam pokazać, e, jak wyglądają e, swatche tego, e, więc ja zrobię je na ręce i po prostu Wam nagram za chwilkę oddzielne ujęcie. Ok. Podkreślę, że po każdym jakby użyciu palca wycierałam go chusteczką do demakijażu, żeby, żeby kolory były jak najbardziej wiarygodne. I wygląda to tak. Tutaj jest pierwszy kolor, którego nie widać, to jest ten pierwszy. Później mamy ten drugi, też jasny, ten Past Time. Później mamy pierwszy brokatowy. Później jest ten jasny. Później ten i ten ametyst fioletowy. I to jest jakby cały pierwszy rządek. Następnie mamy ten, później mamy ten, dwa brokatowe, kolejny brokatowy fioletowy ten i ten ciemny, co myślałam, że on będzie czarny, to jest ten brąz. To jest y, drugi rządek, nie, dotąd, to jest drugi rządek. Później mamy ten, czyli ten, później ten, ten ciemny fiolet tu, ten, ten i ten. Te trzy ostatnie. Tak to wygląda.
Więc uważam, że paletka ma ciekawe kolory. Zobaczymy, jakie makijaże da się nią wykonać. Yy, tragedia ze zmyciem swatchy. W tej chwili moja ręka wygląda tak. No. Jeśli chodzi o pigment, muszę przyznać, że jest w niektórych cieniach całkiem spoko. Zobaczymy, jak się będzie nabierał pędzelkiem dany cień. Mam jedną czekoladkę i w sumie byłam z niej zadowolona. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tych cieni. Jeśli chodzi o kolorystykę, jestem zadowolona. Jeśli chodzi o pigmentację, jest dla mnie wystarczająca. Paletkę kupiłam na promocji w cenie trzydzieści złotych i zamawiałam ją ze strony horex kropka p l. Paletkę postaram się Wam podlinkować, jeśli jest nadal dostępna na stronie. Myślę, że już nie ma na nią promocji, ponieważ zamawiałam ją jakiś czas temu, jak wiecie, na urodziny. Dostałam od mamy, ale zamawiałam internetowo ja, bo sama sobie ją po prostu wybrałam, bo chciałam właśnie akurat konkretnie tę czekoladkę. Jeśli film się Wam spodobał z przedstawieniem tej palety pokrótce, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i czekajcie na kolejne filmy, a ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia.